Moi drodzy uczniowie, dzisiaj pokażę Wam, jak rozpoznać liczebnik, czyli kolejną z serii odmiennych części mowy. Sami zobaczcie. Przejdziemy na początku do typów liczebnika, czyli do tego, jakie liczebniki wyróżniamy. Wyróżniamy liczebniki główne, porządkowe, zbiorowe, ułamkowe i zaledwie kilka nieokreślonych. Liczebniki główne, czyli te pierwsze, to te najważniejsze, te, których używamy, gdy uczymy się liczyć. 1, 2, 3, 100, 200, 300, 1000, miliard i tak dalej. Możemy odmieniać je przez rodzaje, ponieważ mamy, nie wiem, jest jeden chłopiec i jedna dziewczynka i tak dalej. Liczebniki porządkowe to te, które nam porządkują coś. O nie zadamy pytanie, który z kolei. Czyli na przykład jestem w pierwszej klasie. Której klasie? Pierwszej. Jestem szósta w kolejce. Która z kolei jesteś? Jestem szósta. I tu nie mamy wątpliwości, że te liczebniki porządkowe odmienią nam się przez rodzaje, bo jestem pierwsza, jestem pierwszy, jestem trzeci, jestem trzecia. Co ciekawe, ten liczebnik porządkowy odmienia się także przez liczby, czyli mogę powiedzieć, jestem pierwsza w klasie, ale jesteśmy pierwsi w szkole, czy pierwsze w szkole. Liczebniki zbiorowe to takie kłopotliwe zjawisko językowe, ponieważ dziś bardzo rzadko jest używane, a już na pewno bardzo rzadko jest odmieniane. I tutaj na chwilkę się zatrzymam. Zobaczcie. Liczebniki zbiorowe są nam potrzebne do tego, by połączyć je z rzeczownikami, które nie mają liczby pojedynczej, czyli na przykład takimi jak sanie czy drzwi. Prawda? Nie powiemy, że mamy dwa sanie czy dwa drzwi w domu. Mamy dwoje, troje drzwi, dwoje, troje sań. Liczebniki zbiorowe łączymy także z rzeczownikami, które nazywają istoty niedorosłe, no, czyli dzieci, ale także u zwierzaków jakieś kocięta, pisklęta czy szczenięta. I mamy wtedy troje kociąt, troje szczeniąt i troje dzieci. Łączymy je także z rzeczownikami określającymi grupę osób różnej płci, czyli uczniowie czy lekarze. Jeżeli ja powiem, że mam dwóch uczniów, czyli użyję takiego normalnego liczebnika głównego, to sugeruję, że ci uczniowie są płci męskiej, ale ja mam dwoje uczniów, bo mam uczennicę i ucznia. Jeżeli mam w klasie 29 osób i z tego chociaż część jest płci żeńskiej, to użyję wtedy liczebnika mam 29 uczniów w klasie. Brzmi to może dość nienaturalnie, no ale tak jest. Jest to sygnał o tym, że mamy w grupie osoby różnej płci. Liczebniki ułamkowe to te, które prześladują Was na matematyce, czyli jakaś 1/3, pół, 1/4 czy ćwierć. I ostatnia grupa to liczebniki nieokreślone, czyli takie jak kilka, wielu, czyli właściwie nie wiadomo ilu, ale na pytanie ile jak najbardziej odpowiadają. Tutaj zaznaczyłam, które z tych liczebników odmieniają się przez rodzaje i teraz zobaczmy, jak to działa.
Rodzaje takie, jak do tej pory poznaliśmy, czyli męski, żeński, nijaki w liczbie pojedynczej i w liczbie mnogiej męskoosobowy i niemęskoosobowy. Myślę, że nie ma tutaj problemu. Męski to, nie wiem, jeden, żeński jedna, nijaki jedno, męskoosobowy dwóch, niemęskoosobowy dwie. Myślę, że tutaj problemu nie będzie, zwłaszcza jeżeli połączymy sobie ten liczebnik z jakimś rzeczownikiem, by czuć się bezpieczniejszym. Zobaczmy, co dzieje się przy odmianie przez przypadki. Tu również zachęcam do tego, by ten liczebnik nie był odmieniany w odosobnieniu, chociaż można to zrobić. Zobaczmy, mamy mianownik kto co, jeden człowiek, dopełniacz kogo, czego nie ma, jednego człowieka, celownik komu, czemu się przyglądam, jednemu człowiekowi, biernik kogo co widzę, jednego człowieka, narzędnik z kim, z czym rozmawiam, z jednym człowiekiem, o kim, o czym myślę, o jednym człowieku i wołacz jeden człowieku. Tutaj kłopotliwa jest odmiana liczebników zbiorowych, o czym wspomniałam. Pokażę Wam, jak to wygląda. Ale nie jest to niestety coś, co uczniowie lubią, dlatego że trudno im usłyszeć taką prawidłową realizację w świecie rzeczywistym. Spójrzmy, jak to robić. Na początku odmienimy sam liczebnik. Co dwoje, kogo czego nie ma dwojga, komu czemu się przyglądam dwojgu, kogo co widzę dwoje, z kim z czym rozmawiam z dwojgiem, o czym myślę o dwojgu. Podobnie będzie z sześcioro, troje, pięcioro, sześcioro, sześciorga, sześciorgu, sześcioro, z sześciorgiem, o sześciorgu. I to jest jeszcze w miarę proste, jeżeli zapamiętamy sobie o tym wydłużeniu wyrazu. Ważne, żeby pamiętać, jak zachowuje się przy tym rzeczownik, który łączy się z liczebnikiem. Jeżeli weźmiemy sobie dwoje skrzypiec, to już tutaj powinniśmy zauważyć, że skrzypiec to forma skrzypce, ale w dopełniaczu, prawda? Bo mianownik kto co? Skrzypce. Kogo czego nie ma? Skrzypiec. Mam nadzieję, że tutaj rozumiecie, co mam na myśli. I teraz w mianowniku, dopełniaczu, bierniku i narzędniku, czyli w tych rzeczownikach zaznaczonych na czarno na planszy, widać wyraźnie, że powtarza się wyraz skrzypiec, czyli forma dopełniaczowa. Co dzieje się w celowniku i miejscowniku? Mamy komu czemu się przyglądam, dwojgu, skrzypcom. I teraz uwaga, komu czemu się przyglądam? Skrzypcom, czyli oznacza to, że rzeczownik zachował tutaj swoją formę, taką zgodną ze swoją własną odmianą. Nie przyjął formy dopełniaczowej. Podobnie w miejscowniku. O kim, o czym myślę? O dwojgu skrzypcach. O kim, o czym myślę? O skrzypcach, o dzieciach. Jest to forma, którą skrzypce przyjmą same. Nie jest jakby narzucona przez liczebnik, który tutaj zarządził. Ten liczebnik zbiorowy nakazuje rzeczownikowi w mianowniku, dopełniaczu, bierniku i narzędniku przyjąć formę dopełniacza. Myślę, że można to zapamiętać, ale tak jak mówię, zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo mało osób, niewiele osób realizuje właśnie taką odmianę. Przejdźmy dalej.
Teraz pisownia nie z liczebnikami. Jak zapisać cząstkę nie, partykułę nie z liczebnikami? Zasada jest bardzo prosta. Zapisujemy tę cząstkę oddzielnie, osobno. Tutaj chciałam zwrócić uwagę na taki, no, wyjątek, nie wyjątek, bo tutaj jest kwestia znaczenia, na zapis połączenia nie jeden. Lubicie używać tego sformułowania w wypracowaniu i wtedy jest jakaś wątpliwość, pojawia się. Zobaczcie, to zależy, jakiego znaczenia tutaj potrzebujemy użyć. Zapiszemy oddzielnie w sytuacji takiej. Było ich dwóch, nie jeden. Dostałem nie jedną piątkę, ale trzy. Pojawia nam się wyraźne zaprzeczenie, czyli mamy jakąś informację, czyli mamy, nie wiem, mam nie jedną koleżankę, ale dwie. Wypiłam nie jedną kawę, ale trzy. Czyli nie jedną, ale więcej. Albo mniej. Nie jeden zapiszemy łącznie, gdy wystąpi ono nam w znaczeniu wiele. Czyli z niejednego pieca chleb jadł, czyli jadł chleb z wielu pieców. To nie chodzi, że z niejednego pieca, ale z dwóch, tak? Tylko z wielu. Nie jeden raz ci to mówiłam. Gdy mama to wykrzyczy, nie ma na myśli, że powiedziałam ci to 2, 3 czy 5 razy. Mówiłam ci już to wiele razy i powinieneś zapamiętać. Czyli nie jeden w znaczeniu wiele zapisujemy łącznie. Do zapamiętania. I ostatnia rzecz, myślę, że bardzo ważna, a może nawet najważniejsza, to zapis i odmiana dat, bo to w końcu też liczebniki. Z lewej strony zapis daty to są trzy dopuszczalne sposoby zapisywania daty. W pierwszym przykładzie zapiszemy nazwę miesiąca słownie. Ważne, by pamiętać, że tę nazwę miesiąca trzeba odmienić. Jak to zrobić? Chodzi o to, że nie powiemy 5 luty 2021 roku, ale 5 lutego. Co to znaczy? Chodzi o to, że luty w roku jest tylko jeden. W roku 2021 luty jako miesiąc jest tylko jeden. Dziwne by było, gdyby w roku tych lutych było więcej. W domyśle my tutaj sobie zapisujemy, zobaczcie, piąty dzień lutego, piąty dzień miesiąca lutego, 5 marca, 5 kwietnia, a nie 5 kwiecień, bo w roku kwiecień również jest tylko jeden. Czyli tak naprawdę w domyśle możemy sobie zawsze dopowiedzieć, że to jest piąty czy szósty dzień jakiegoś miesiąca. Drugi sposób to zapisanie nazwy miesiąca cyfrą rzymską. Tutaj wielki wykrzyknik, żeby pomiędzy cyframi nie pojawiały nam się kropki. Ja wiem, że zdarza się bardzo często, że na afiszach reklamujących różne wydarzenia kulturalne te kropki się pojawiają, ale dbajmy o to, by nie zapominać, że jest to po prostu błąd. Więc bez kropek i bez zera na początku, czyli ta piątka, piąty dzień lutego, nie piszemy 05, tylko samo 5.
W ostatnim przykładzie również to 05 nie pojawia się, natomiast ważne, by przy nazwie miesiąca, czyli przy numerze miesiąca, gdy to jest luty, napisać już 02, czyli przy miesiącu to 0 jak najbardziej się pojawia, powinno się pojawić, czyli nie może ten zapis wyglądać w ten sposób. I ostatnia wątpliwość, która pojawia się w związku z tym, że mamy już rok 2021, czyli przekroczyliśmy rok 2000 i pojawiły się wątpliwości. Czyli tutaj zaznaczyłam wyraźnie, że rok 2000 mieliśmy tylko raz, podobnie z rokiem tysięcznym. Natomiast kolejne lata to już nie jest rok 2001, bo 2000 mieliśmy tylko raz, ale jest to rok 2001, 2002, a obecnie 2021. Zobaczcie, gdy mówimy o wydarzeniach sprzed 1000 lat, czyli na przykład, nie wiem, o założeniu Akademii Krakowskiej przez Kazimierza Wielkiego. Nie mówimy, że to miało miejsce w 1364, tylko w 1364. Gdy mówimy o bitwie pod Grunwaldem, mówimy, że to było w 1410, a nie w 1410. I tego trzymajmy się również po roku 2000. Czyli pamiętajmy o tym, że kolejne lata to już 2021, 2022 i tak dalej. Mam nadzieję, że wszystko to, co tutaj wyjaśniłam, jest zrozumiałe. Jeżeli coś było wytłumaczone zbyt szybko, pamiętajcie, że zawsze możecie zatrzymać ten materiał i wrócić do niego. A ja tymczasem idę przygotowywać kolejne nagranie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia.